Cześć, witajcie, jestem Lena Fikusia. Dzisiaj przetestujemy kabanosy, ale z marchewką. I to jest jakaś nowość. Od razu mówię, to nie jest współpraca czy coś, tylko po prostu chcę przetestować na waszych oczach. Dobra. Pachną jak normalne kabanosy, ale są takie bardzo cieniutkie. Testujemy. Powiem tak. Em, dobre są. Smakują jak takie zwykłe kabanosy, ale po prostu są trochę słodkie. No, przez dodatek tej marchewki, nie? Mega polecam. Ocena dziewięć i pół na dziesięć. Nie, dziesięć na dziesięć. Pa!